Witam serdecznie w drugim odcinku ćwiczeń z piłeczką na zdrowy kręgosłup, na ogólne usprawnienie naszego ciała. Serdecznie zapraszam. Dzisiaj rozpoczniemy sobie w klęku podpartym. Piłeczka na razie nam nie będzie potrzebna, ponieważ rozgrzejemy się taką krótką rozgrzewką. Klęk podparty, przypominam, ręce dokładnie pod barkami, rozsapiżamy wszystkie 5 palców na wszystkie 5 stron świata. Ciężar ciała lekko na ręce, kolana pod biodrami, długa szyja, długi kręgosłup. W tej chwili jako pierwsze ćwiczenie zrobimy sobie tak zwany koci grzbiet, czyli wypchnij plecy mocno do góry, podwiń też ogonek, troszeczkę chowamy kość ogonową pod siebie, głowa w dół, wyciągamy odcinek piersiowy mocno do sufitu i wracamy, robiąc lekki przeprost w kręgosłupie na tyle, ile możesz. Wdech i z wydechem wyciągnij znowu plecy do góry i z wdechem wracasz. Wyciągnij i z wdechem wracasz. Wyciągnij góra, z wdechem wracasz. I jeszcze dwa razy w ten sposób. Wracasz i zatrzymaj teraz plecy okrągłe i teraz na takich zaokrąglonych plecach idziesz sobie w kierunku pięt jak najdłużej. Dopiero tutaj puszczamy plecy i wędrujemy znowu, przenosząc ciężar ciała na ręce. Wypchnij, idziemy dół, puszczamy, wracamy. Robimy sobie takie koło, taką falę. I wracamy. Wypchnij plecy. I wracamy. Jeszcze raz w ten sposób. I wracamy. A teraz spróbujemy na odwrót. Proste plecy idą sobie w kierunku pięt. Tutaj ruch zaczyna się od miednicy, czyli podwijamy ogonek, zaokrąglamy plecy i w ten sposób przenosimy ciężar ciała lekko na ręce. Puszczamy i robimy falę w drugą stronę. I jeszcze dwa razy. Rozgrzewamy się. I zatrzymaj. Tak jest. Teraz będziemy sobie robić troszeczkę inaczej. Wypchnij plecy, idziemy w dół i wracamy bokiem. Wypchnij plecy, idziemy w dół i wracamy drugim bokiem. Wypchnij plecy, idziemy w dół, bokiem wracasz. Wypchnij plecy, dół i drugim bokiem wracasz. Jeszcze po razie na każdą ze stron.
Bokiem wracasz. Hop, wypchnij i bokiem wracasz. I zatrzymaj. Usiądź przez chwilkę na swoich podudziach, rozluźnij nadgarstki, jeśli potrzebujesz. Jeżeli jest kłopot jakiś z nadgarstkami, to proponuję wziąć sobie ręcznik, zwinąć go po prostu i wtedy same nadgarstki mogą być wyżej. Więc tutaj naprawdę jest rozwiązanie na bolące nadgarstki. Bierzemy naszą piłeczkę. Piłeczkę w tej chwili wkładamy sobie tu między udo a podudzie i będziemy sobie ćwiczyć pośladek. Naprawdę piłka zaangażuje nam bardzo fajnie zarówno tył uda, jak i wspomniany pośladek. Pozycja wyjściowa i idziemy góra-dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, trzy pulsy. Raz, dwa, trzy. Jeszcze trzy razy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy i 8 pojedynczych. 8 razy. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Jeszcze raz. I mamy to. Zanim zrobię drugą stronę, powiem, co tu się może wydarzyć. Bardzo często jest tak, że zamiast pracować pośladkiem, bo to pośladek prostuje nam biodro, więc spinamy pośladek i to unosi nam nogę, to idziemy kręgosłupem. Tego nie robimy, bo to nie o to chodzi, kto wyżej, tylko pracujemy pośladkiem, natomiast sam kręgosłup jest w pozycji neutralnej. Zmieniam tylko stronę, odwrócę się do Was, żeby było lepiej widać. I robimy sobie sekwencję na drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Trzy pulsy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Jeszcze raz trzy pulsy. Raz, dwa, trzy i 8 pojedynczych. 8 razy. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Jest. Zatrzymaj. Przez chwilę rozluźnimy nadgarstki. Piłkę zostawiam sobie tutaj i po prostu na niej siadam. Rozluźniam nadgarstki.
Jeszcze będzie ćwiczenie w klęku podpartym, dlatego fajnie jest rozluźnić nadgarstki. My nadgarstki zazwyczaj mamy słabe, także fajnie jest je też wzmocnić. Teraz pokażę Wam bardzo podobne ćwiczenie, ale będzie wymagało dużej równowagi. I tutaj to ćwiczenie sobie postopniujemy. Na początku palce nogi, która jest na piłce, niech będą zadarte i niech będą podtrzymujące naszą nogę. Będziemy pracować drugą. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 3 pulsy. Raz, dwa, trzy. Wracasz. Raz, dwa, trzy. Wracasz. Raz, dwa, trzy. Wracasz. Raz, dwa, trzy. 8 pojedynczych. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ostatni. Jest. Odpocznij. Ja wiem, że to ćwiczenie bardzo łatwo wygląda, ale to, że mamy kolano na piłce, naprawdę robi robotę i robi różnicę. Jeżeli będziesz czuła się na siłach, czuła, to to ćwiczenie oczywiście możemy wykonać bez podpierania się palcami. Jeszcze 4, 3, 2, ostatni. Jest. Super. Zmieniamy tylko stronę. Odwrócę się do Was. Najpierw kolano na piłce, podpór, noga druga wyprostowana, długa szyja i idziemy długa dźwignia, długa noga. Raz, tutaj nie kto dalej, nie kto wyżej, tylko właśnie daleko wyciągaj nogę. 4, 3, 2, 3 pulsy w górze. Raz, 2, 3. Raz, 2, 3. Raz, 2, 3. Jeszcze raz. Raz, 2, 3. I pojedyncze. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Jest. Teraz próbuję puścić stopę. Nie musicie tego robić, możecie dalej ćwiczyć z podporem. I 8 razy. 8, 7, 6, 5, 4, 3, Dwa. Jeszcze raz. Jest. Super. Udało się. <laughs> Jeszcze chwilka. Piłeczkę jeszcze wykorzystamy sobie do ćwiczenia brzucha. Układamy ją sobie dokładnie pod kością krzyżową. W zasadzie jest to taki dolny odcinek lędźwiowy i troszkę kość krzyżowa. Nogi są ugięte na szerokość Twoich bioder. Chciałabym, żebyście mogli po prostu odchylić się przy prostych plecach. Idziemy góra. Idziemy dół. Góra, ręce proste, plecy. Idziemy dół. Hop. I dół. Naprawdę tutaj pięknie czuć, jak pracuje Twój brzuch. Hop. I wracasz. Ja sobie poprawię piłkę. Góra. I odchylam się. I góra. I odchylenie. I góra. I odchylenie. I góra. I zatrzymaj się na chwilkę w tym odchyleniu. Otwórz klatkę piersiową. Zamknij. I dopiero góra. Dół. Otwórz. Zamknij. Góra. Dół. Otwórz. Zamknij. Góra. Dół. Otwórz. Zamknij. Góra jeszcze raz. Dół. Otwórz klatkę. Zamknij. Góra. Pięknie. Mam nadzieję, że się podobało. Kilka ćwiczeń wzmacniających, kilka ćwiczeń na zdrowy kręgosłup. Dziękuję ślicznie za uwagę. Do zobaczenia.